Zaczynamy.
Tak.
Następny odcinek opublikowanych.
Opublikowane.
Tu Aga i Martyna.
I Martyna.
I dzisiaj zaczynamy nową serię, pierwszą i nową, tak zwaną typoserię. <laughs>
Dobrze brzmi.
Wspaniała nazwa, którą ja wymyśliłam w ferworze wymyślania nazw.
Chwytliwie. I co jeszcze wymyśliłaś?
Cisza.
<laughs> Minuta ciszy, cięcie i dalej.
<laughs> Minuta ciszy. Dla mnie, dla tego, co wymyśliłam. Typoseria, w której będziemy mówić o typografii. O wszystkim, co związane z typografią.
Teraz się uśmiechamy, bo to są przyjemne tematy.
Bo to są przyjemne tematy.
I fajnie się o nich rozmawia.
Tak.
Mam nadzieję, że będziecie mieć też taki odbiór i no może nauczycie się czegoś, ale też, no cóż, my będziemy dzisiaj opowiadać, co widzimy.
Nauczycie się czegoś.
Ciężko wam będzie tak dosłownie sobie to wyobrazić, więc może sięgniecie gdzieś dalej, żeby po prostu sprawdzić.
Weźcie po prostu jakąkolwiek książkę i będziecie iść z nami po kolei.
Tak. Przeanalizujcie ją.
Jeszcze chciałam dodać, bo ty mi przerwałaś, Rud, że nie tylko o zagadnieniach typograficznych, ale również o osobach typograficznych ważnych, dzięki którym mamy takie książki, jakie mamy teraz.
Będzie się działo.
Tak jest. A dzisiejszy odcinek budujemy książkę o tym, z czego składa się książka.
Dzisiaj budujemy książkę od zera.
Będzie to podstawa, na której będziemy budować resztę tematów, o których będziemy mówić w przyszłości. A książka... No właśnie, mamy tutaj twoją książkę.
Ja widzę papier i tekturę.
Katarzyna Bonda. Nikt nie musi wiedzieć. No ale my wiemy.
My wiemy i wy też będziecie zaraz wiedzieć.
<laughs> To był suchy żart. Zaczniemy od zewnątrz, czyli od okładki. Zewnętrzna część oprawy.
Tak.
Tak, okładka, bo książka z reguły właśnie dzieli się na okładkę i na wkład, czyli to, co jest w środku. I z czego składa się okładka? 4 części.
Mhm.
Mamy część pierwszą, czyli okładka przednia, czyli strona pierwsza.
Nasza okładka ma akurat węża.
Węż, wąż.
I chodzi o to, mogę wam zdradzić, bo jestem jakby w trakcie lektury tej książki, że ten wąż ma jakieś znaczenie w tej książce, dlatego postanowiono, że po prostu on będzie na tej okładce, tak?
Nie spoileruj! Żartuję, ja tego i tak nie przeczytam. No tak, zazwyczaj tak jest. Ale czekaj, nie, bo będziemy <laughs> teraz wchodzić w właśnie w projekty okładek, a nie o tym.
Tak, ale to jest jakaś zasada projektowania. Ale tak szybko można powiedzieć.
O mój Boże. Dobrze, jest wąż.
Koniec. <laughs>
Co jeszcze musi się znajdować? Co musi się znajdować na pierwszej stronie okładki? Jest to autor, jest to tytuł.
Tak, jest to tytuł.
I czasem jeszcze sygnet wydawniczy, ale nie zawsze, na przykład tutaj nie ma sygnetu wydawniczego, ale jest Katarzyna Bonda i jest tytuł Nikt nie musi wiedzieć, więc jest super.
I akurat, że jest Hubert Meyer, bo jest to kolejna część z tej serii.
I jest Hubert Meyer, psycholog śledczy, bardzo ważna informacja.
Dlatego,
Dlatego znajduje się na pierwszej okładce, no jest to zrozumiałe.
żeby się identyfikowały części później ze sobą, tak.
Tak, teraz przechodzimy dalej.
Gdyby zdarzył się jakiś blurb, szybko powiem, który ma takie miejsce niestałe, bo może być również w innym miejscu, o którym zaraz Aga powie, no to on też by tam był.
Nie, nie. Przechodzimy dalej.
Po prostu na przykład właśnie Stephen King by powiedział, że wow, nie mogłem się oderwać i to zdanie pojawia się wtedy na okładce.
Tak. Wspaniałe. Genialne. Nie wiem, czy Stephen King akurat czyta Katarzyna Bonda.
To był przykład.
<laughs> Słaby przykład. <laughs> Idziemy dalej. Grzbiet. Mała przestrzeń.
<laughs> Trudna przestrzeń.
Ale trudna przestrzeń bardzo, ale musi się na niej znajdować autor i musi się... No nie musi się znajdować tytuł. Nie musi się znajdować tytuł. Nie zawsze.
Nie musi.
Właściwie to różne rzeczy się mogą nie znajdować, jak na przykład nie ma w ogóle miejsca, bo książka jest tak cienka, że nie da się tam nic oczywiście dać, no to nic nie będzie. <laughs> Tak, ale autor z reguły, na przykład Katarzyna Bonda ma bardzo dobre nazwisko, bo ma krótkie nazwisko, więc może być wielkim stopniem fontu tutaj dane to nazwisko. No i sygnet wydawniczy. 99% czasu się znajduje.
Tak, tutaj one się już zazwyczaj pojawiają. Gdzieś jest ta identyfikacja z wydawcą, nawet jeśli nie z przodu.
Tak. No i ciekawe, bo tutaj na przykład nadal jest Hubert Meyer, <laughs> psycholog śledczy.
I ciągle jest ten wąż.
Przepraszam, muszę się śmiać z tego.
Ale ta książka jest szara i ona może bez tego węża na tym grzbiecie też wyglądałaby nudno pośród innych stojących na półkach po prostu grzbietami.
Może wydawnictwo Muza musi sobie znaleźć lepszego grafika.
No nie? Może ciebie.
Jakaś sugestia? <laughs> No i ostatnia strona okładki, czyli okładzina tylna. Co tutaj mamy?
Tutaj mamy
Co musi się znajdować? ISBN.
ISBN, kod kreskowy.
Kod kreskowy. Cena, która czasem nie ma, ale coraz, coraz częściej jest i według mnie powinna być cena.
Jest, no to akurat właśnie nie musi się znajdować. Teraz już taka typowa praktyka to odsyłacze do mediów, oczywiście.
Tak.
I właśnie tutaj też mogą się pojawić patronaty, ich loga, logotypy.
Patronaci.
Bądź teraz, szczególnie w książkach takich young adult są wizualizacje takie, wiesz,
Wizualizacja?
no nie, no zabrakło mi słowa, no takie awatary jakby zrobione, no właśnie, Bookstagramerów na przykład to jest takie widoczne.
Aha, tak. Tak, mogą być takie awatary. Mhm. Tak, no ale oprócz tego mamy jeszcze opis książki, treści książki, albo Ktoś tam próbuje się.
Mamy nadzieję, że tego nie słychać.
<laughs> Dobija się. Ktoś chce powiedzieć swoją opinię na temat czwartej strony okładki.
Tak, chwilę się zawahałyśmy, bo słyszymy jakieś głosy.
<laughs> Nasza pani profesor zaraz tu wbije. <laughs> Oprócz opisu książki może być również opis autora. To też się zdarza, albo opis serii na przykład.
Tak. I też mogą się pojawić jakieś hasła w stylu call to action albo jakieś takie promocyjne, reklamowe, które tak.
Albo takie krótkie hasła mają zachęcić do przeczytania tej książki. Na przykład tutaj jest: nie spełniły jego fantazji, zapłaciły krwią.
Takie krwią.
<gasps> What is going on? Tak, i tutaj mamy okładkę, ale zanim przejdziemy jeszcze do środka, to mamy rzeczy, które mogą się łączyć z okładką. Na przykład obwolutę.
Mhm.
A obwoluta
Pojawia się w wydaniach twardych.
twardych, tak. By chronić książkę i okładkę przed zniszczeniem. I z reguły jest tak, że obwoluta jest głośna, czyli na przykład, no, widzisz?
Ludzie na korytarzu też są głośni.
Też są głośni, też są głośni.
Tak.
Obwoluta ma być głośna, ma przyciągać uwagę, a okładka twarda w środku ma być gładka i minimalistyczna i z reguły tak właśnie jest.
Obwoluta dodaje atrakcyjności wydaniu, dlatego że my mamy teraz w rękach miękką okładkę i jakby właściwie no, ona sobie radzi, tak, bez tej obwoluty, więc książka może bez tego przeżyć, ale tak naprawdę staje się atrakcyjniejsza.
Tak. Tak, miękką okładkę. Dokładnie. Ale w wypadku twardych książek obwoluta jest obowiązkowa. I jeszcze oprócz tego mamy skrzydełka.
Ale to już otwieramy tę książkę. To już jest w środku.
Tak, no dobrze, ale jest to część okładki nadal.
Tak.
Więc mówimy o skrzydełkach. Skrzydełka...
Więc tak płynnie przeszłyśmy już do tego, co będzie się działo w środku po prostu.
Nie, przerywaj mi. <laughs> Mogą być płytkie albo głębokie i skrzydełka są nie tylko po to, żeby utwardzić trochę tę oprawę miękką albo zintegrowaną, ale również, żeby przekazać jakieś informacje.
Nakierowuję cię na tory dobre.
Na przykład tutaj mamy fragment książki. Zrobisz to, Hubert, oświadczyła z powagą, lecz łagodnie, jakby go zaklinała. Mamy również o tym, kim jest Katarzyna Bonda i jej zdjęcie.
I jej zdjęcie.
Tak jest, więc jest to dobry taki myk, żeby jeszcze więcej informacji przekazać o tej książce, ale także skrzydełka są po to, żeby zaznaczać sobie stronę. Martyna sobie zaznaczyła stronę.
Co ja poczyniłam dzisiaj.
Tak jest. Jeszcze opaska. Ty już chcesz iść do środka. Jeszcze opaska.
Dobrze.
Opaska, która się zdarza w wyjątkowych sytuacjach, kiedy na przykład książka wygrała jakąś nagrodę i chcemy przekazać te informacje o tym, że ta nagroda została zdobyta.
Powiedzmy o niej.
Albo na przykład powstała adaptacja filmowa albo serialowa danej książki. I taka opaska oplata książkę. No i jest ona po prostu wykonana z zwykłego papieru, można ją zerwać, ale no jest to takie fajne rozwiązanie, gdzie nie potrzeba zmieniać projektu okładki, co czasem może być po prostu droższe niż taka zwykła opaska. I teraz idziemy do środka.
Otwieramy.
Otwieramy Katarzynę Bondę, Huberta, psychologa śledczego.
Tak. No i poczekaj, bo już tak
Dobrze, zaczynamy od...
którąś stronę tam otworzyłaś, a jeszcze wyklejka jest.
Nie, zaczynamy od... Nie ma wyklejki, to jest miękka oprawa.
No w tej książce nie ma, ale możemy powiedzieć.
Nie ma. Tak, ale jakbyśmy otworzyły na przykład oprawę twardą albo oprawę zintegrowaną, to się pojawia wyklejka, która łączy okładkę, wewnętrzną część okładki z trzonem książki. No i na przykład wyklejki mogą być gładkie, gładki kolor, albo w ogóle żadnego koloru nie musi być, ale coraz częściej się zdarza, że są zadrukowane i są różne wzory, albo na przykład są mapy. Takie fajne.
Jest to kolejna tak naprawdę przestrzeń do wykorzystania w tym projekcie.
Tak. Do wykorzystania, dokładnie. To wzbogaca książkę po prostu.
I tak.
Czyli przeszłyśmy przez wyklejkę. I teraz idziemy do czwórki.
Do czwórki tytułowej.
Czwórka tytułowa albo dwójka tytułowa. Częściej się zdarza czwórka jednak. Czyli cztery pierwsze stronice książki, które powinny zawierać wszystkie formalne i prawne informacje o książce.
Po prostu dowiadujemy się, co czytamy.
Tak, strona przedtytułowa, również znana jako szmuc tytuł, czyli skrócony tytuł, tak zwany przedtytuł, <laughs> nazwa i znak serii.
W sensie, no jeśli jest taki długi, no bo czasami to po prostu jest przekopiowanie, tak, z okładki.
Tak, no tutaj jest taki sam, jest, nikt nie musi wiedzieć, ale jest to po prostu pusta strona, nikt nie musi wiedzieć, więc nie ma tutaj ani autora, ani wydawnictwa, ani serii, ani Huberta, więc no jest to taka...
Szkoda, że tego Huberta nie ma.
No już zostaw go w spokoju. Jest <laughs> to typowa strona przedtytułowa. Dalej mamy stronę przytytułową, tak zwany kontrtytuł.
Tak. I tutaj w tej serii jest wyjątkowo zaprojektowana ta strona, bo ona najczęściej jest pusta i tutaj w takim języku bibliofilskim po prostu jest wakatem.
Jest zadrukowana.
Czyli pewnie byłaby po prostu biała, tak jak kartka, a właśnie w naszym przykładzie wydawca podaje, tak, informację o serii.
Jest seria kryminalna z Hubertem Meyerem, więc jest Hubert. <laughs> Ale może być jeszcze frontyspis, czyli ilustracja.
Jest. Tak.
I ja bardzo lubię to słowo frontyspis. <laughs> Lubię je.
Jest ładne, jest ładne.
Fajne słowo, tak jest. I później mamy tą już taką dobrą, właściwą stronę tytułową, gdzie mamy imiona i nazwiska autorów i współtwórców.
Tytułową stronę.
W tym wypadku jest to Katarzyna Bonda. Tytuł główny wraz z podtytułem. No oczywiście tutaj jest po prostu zwykły tytuł, nikt nie musi wiedzieć. Oznaczenie numeru wydania, jeżeli nie jest to pierwsze wydanie. Sygnet i nazwę wydawcy, miejsce i rok wydania.
I ewentualnie numer i tytuł indywidualnego tomu, czego tutaj nie ma, ale może jest to po prostu taka seria, gdzie niepotrzebne są numery tomów, ale jest wydawnictwo.
No, mogłaby się przydać, ale to jest chyba czwarty tom dopiero i jakby na tamten czas, kiedy te książki szły po prostu jedna za drugą, no to może nie byłoby to konieczne, ale jakby był pewnie teraz jakieś nowe wydanie, to mogłoby się zdarzyć, że to się pojawi.
Tak, bo to dziadek. Oczywiście to, co my mówimy, to jest taka standardowa budowa książki. Nie, te rozwiązania nie muszą być zastosowane <laughs> w każdej książce. Oczywiście każdy projektuje książkę tak, jak chce. Tak, jak mu odpowiada.
No nie, no, są pewne zasady i są pewne normy, ale tak.
No to są pewne, no jakby nie było autora i tytułu, to byłoby trochę dziwnie, tak? Ale no takie rzeczy...
Ale to jest aktualnie jakby, nie wiem, unowocześniane, trochę zmieniane i jakby fajnie. Ludzie bawią się formą i wychodzi później coś takiego wyjątkowego.
Tak. Od tego się wszystko zaczyna. I czwarta strona czwórki, czyli strona redakcyjna. I tutaj wszystko jest inne o książce, co byśmy chcieli wiedzieć, czyli na przykład kto projektował okładkę, kto ją złożył, kto był redaktorem.
Kto ją złożył? No, Aga, poznaj nazwisko projektanta.
Projektant okładki Paweł Panczakiewicz. Nie znam tego pana, ale pozdrawiam go. <laughs> Redaktor prowadzący, redakcja ogółem, korekta, fotografia na okładce ważne, bo mamy tutaj prawa licencyjne, mamy również copyright Katarzyny Bondy i mamy ISBN, który musi się znajdować, ponieważ w ten sposób rozpoznajemy książki.
Pozdrawiamy pana.
I mamy również, co tutaj jeszcze? Aha, mamy wydanie, czyli w tym wypadku jest ono właśnie na stronie redakcyjnej. Ale mogą się tam też na przykład <laughs> znajdować informacje techniczno-wydawnicze, na przykład stopka drukarska albo informacje o mecenasach dzieła. No, wszystko inne, co chcielibyśmy zawrzeć o tej książce, znajduje się na stronie redakcyjnej.
A teraz też ja się z tym spotkałam, że na przykład podaje się gramaturę papieru i drukarnię.
No tak.
Tak, więc...
No, czyli to jest stopka drukarska.
Mhm.
Tak. I dalej mamy... Tutaj jest materiały wprowadzające.
Materiały wprowadzające.
W wypadku Katarzyny Bondy jest to jakiś cytat po prostu.
Cytat.
Z morza i zwierciadła.
No, trzeba to powiedzieć, że taka książka beletrystyczna, po prostu powieść, to no nie będzie miała tych materiałów jakoś dużo.
Tak.
Po prostu właśnie może być to jakaś przedmowa, może być to jakaś dedykacja.
Motto.
Tutaj właśnie cytat, tak jak Aga wspomniała, motto.
Tak.
No i ewentualnie spis treści, który też ma ruchomą pozycję, bo może być z przodu, może być z tyłu.
Spis treści. Albo może go nie być.
No może go właściwie, no tak, no może go nie być.
Tak. Ale w wypadku książek naukowych na przykład mamy wstępy krytyczne albo życiorysy autora i są to Są to teksty, które mogą być napisane przez kogoś innego, a mogą być napisane przez samego autora.
Mogą być też jakieś dłuższe rekomendacje, które nie zmieszczą się na okładce po prostu, więc umieszcza się je wewnątrz.
Tak. Tak. Tak jest. Jeszcze, aha, bo jeszcze tutaj ważna rzecz, którą trzeba wspomnieć, jest taka, że to, o czym my mówimy, to są takie zasady dla książek projektowanych po polsku. A na przykład zupełnie inaczej jest w książkach projektowanych na przykład na Wyspach Brytyjskich, bo tam zupełnie inaczej, zupełnie inny jest zupełnie inna hierarchia tych elementów. Co jest też ciekawe. Po prostu pokazuje to, w jaki sposób różne kultury projektują książki.
Tak.
Po prostu. Co jest dla nich ważniejsze. Dobra. Idę.
No bo wracając jeszcze do naszych polskich wydań, no to przecież jeszcze jest wykaz ilustracji chociażby.
No ale to poczekaj, bo idziemy dalej.
No a dobrze, no dobrze.
No tekst główny, tak.
Tekst główny, mamy go, tak.
Tak. Część pierwsza, dziecko sroki. No i super, i tutaj jest wszystkie przygody Huberta. <laughs> Nie wiem, czy chcę je przeczytać.
Wszystkie Chcesz.
Nie.
Zaufaj mi.
Nie, nie, nie. Idziemy dalej. <laughs> Materiały uzupełniające tekst główny, czyli przypisy, tabele, ilustracje, aneksy oraz bibliografia. Wszystkie wspaniałe rzeczy, które my dobrze znamy, na przykład z pisania prac dyplomowych. No to są po prostu rzeczy ważne i ważniejsze.
Zależy.
Na przykład dla mnie bibliografia jest dosyć ważna.
No, bibliografia okej.
No i okej. I na koniec mamy materiały pomocnicze informacyjne, czyli indeksy, wykazy skrótów, wykazy ilustracji, mapy, różne, wszystko.
Oczywiście wszystkie te materiały mają służyć temu, że książkę jest łatwiej obsłużyć w cudzysłowie, że po prostu łatwiej się po niej poruszać.
Streszczenia. Tak. Szczególnie indeksy, wow.
Plus czasami na przykład zostają puste strony, bo jakby tekstu głównego jest mniej niż zakładają składki wydawnicze, arkusze wydawnicze i to jest i tak pusta przestrzeń, więc akurat można ją czymś zapełnić.
No tutaj akurat nie poszczycili się o materiały pomocnicze informacyjne do przygód Huberta, bo po co?
No, ale po co? Tutaj jest jakieś podziękowania są na pewno.
Nie, nic nie ma.
Na pewno są.
A nie, poczekaj. Jest posłowie.
No.
Moje plany pokrzyżowała druga fala pandemii. Widzisz, przez co musiała przejść Katarzyna Bonda.
I Hubert.
I Hubert, o nie. I'm so sorry for him.
Faktycznie tam jest pandemia. Dobra, <laughs> istotne.
Dobra. <laughs>
Jeszcze mamy dwa elementy, dwa, dobrze mówię, które są na zewnątrz książki. Już takie na dokładkę.
Tak, tak. Mamy jeszcze Kapitałkę i tasiemkę.
Mhm. No i kapitałka to jest takie słowo.
10 zł.
<laughs> Kto zgadnie.
Dla tego, kto powie, co to jest.
Kto napisze w komentarzu w ciągu...
Ale przecież posłuchają tego i nie <laughs> będą wiedzieć.
Tak, wiem. Zapomnijcie o tym konkursie.
Właśnie. Ale już wam mówimy. Kapitałka to jest taka część książki, wstążka, która występuje w oprawach twardych lub zintegrowanych i znajduje się ona na szczycie grzbietu i ona ma po prostu ten grzbiet wzmocnić. W sensie historycznie na początku tak właśnie było, że miała ona wzmacniać, ja nie potrafię mówić, wzmacniać grzbiet i wow!
<laughs> Słyszymy.
I zakryć przestrzeń między trzonem książki a jej grzbietem i też, bardzo ważne, zapobiec temu, żeby do środka się dostawał brud i kurz, i który by po prostu powodował, że klej albo szwy by się zaczęły rozpadać i ta książka rozpadałaby się nam w rękach, tak? Ale kapitałka jest też bardzo ważnym elementem estetycznym, który można zgrać.
No, czy takim ważnym, no to już nie przesadzajmy, ale
Ależ oczywiście, przecież to wszystko jest jednością i można dobrać kolor ładnie do projektu okładki, do wyklejki też na przykład i jest wszystko ładnie się prezentuje razem.
jest. Owszem. Można.
I dodatkowo do kapitałki jest przyczepiona ta właśnie tasiemka, która służy do zaznaczania stron.
Tak.
I mamy cały projekt. Mamy całą budowę książki.
Mamy książkę. Zbudowałyśmy ją.
Tak, zbudowałyśmy dzięki Katarzyna Bonda. Poczekaj, bo ja ci tu stronę...
No, słucham.
<laughs> Ale zaznaczyłam ją palcem, Spokojnie.
Nie. Aha.
Hubert, nie denerwuj się. I to dzisiaj na tyle będzie.
Tak.
Dalej będziemy mówić o takich wspaniałych rzeczach, jak na przykład łamanie książki.
Ale będzie się działo.
Brzmi to tajemniczo, ale nie jest
<laughs> Po prostu będziemy przełamywać książkę, żeby sprawdzić, czy klej, <laughs> którym jest sklejona, jest dobry.
tak. Będziemy ją rwać. Musimy na coś takiego się kiedyś wybrać, na takie rwanie książek.
Mhm. Nagrać to, <laughs> jak nam to wychodzi.
<laughs> Weźmiemy jakieś takie stare te, co tutaj u nas leżą na wydziale i sobie Nie, jest to...
Myślę, że wcale nie będzie to takie łatwe.
No, tyle lat minęło od ostatniego czegoś takiego.
Tak. Nie przedłużając, zapraszamy do obserwacji naszego Instagrama, gdzie będą pojawiały się materiały właśnie dotyczące książek.
Tak.
W ogóle teraz to ruszymy tak bardzo z tym Instagramem, więc warto nas obserwować.
Tak, ruszymy bardziej. Warto obserwować nas.
I cóż, do następnego odcinka.
Do następnego odcinka.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia. Pa!